Powiem Wam szczerze, że gdy tak pobieżnie przejrzałem <laughs> listę premier na październik, to wydawało mi się, że jednak ten miesiąc będzie skromniejszy, tak w porównaniu do września, ale gdy przyjrzałem się dokładniej, co to są za tytuły, no to nie, jednak nie, jednak nadal trzeba będzie wydać sporo hajsu na gry. Zatem e, zaczynajmy kolejne zestawienie premier. Październik dwa tysiące piętnasty, jedziemy. Październik to wielki powrót gier muzycznych, bo wraca Rock Band cztery, znaczy wraca seria Rock Band z Rock Band cztery oraz seria Guitar Hero z Guitar Hero Live. I te dwie gry, chociaż w podstawowych założeniach bardzo podobne, to jednak różnią się podejściem. Przede wszystkim w Rock Band mamy pełen zespół, więc zestaw pewnie będzie droższy, taki pod, znaczy no, podstawowy pewnie z samą gitarą będzie porównywalny jak ten od Guitar Hero, ale jak chcemy mieć właśnie pełen komplet instrumentów, to pewnie trzeba będzie wyłożyć kilkaset złotych. Także pod tym względem wydaje mi się, że Guitar Hero będzie przystępniejsze, bo wystarczy, że kupimy zestaw z gitarą i właściwie już mamy komplet, nie czujemy, że czegoś nam brakuje. Gry różnią się też mm, grafiką, bo Rock Band cztery no, wygląda jak Rock Band, tylko że ładniej, bo na next genach. Natomiast Guitar Hero Live w całości opiera się o filmiki z żywymi ludźmi, z aktorami. Są to filmiki z koncertów, gdzie widzimy widownię, widzimy nasz zespół i w zależności od tego, no jak dobrze nam idzie, to widzimy inne reakcje widowni, więc jest to całkiem ciekawy pomysł i jestem ciekaw, jak wyjdzie w praktyce. Więc jeżeli miałbym wybierać jedną z tych gier, to pewnie skłaniałbym się ku Guitar Hero Live, bo pomysł jest ciekawy, świeży, no i jednocześnie właśnie pewnie mniej wyniesie no, przyłączenie się do takiej zabawy, bo wystarczy zestaw no, z gitarą i, i możemy grać. Także w zależności od tego, jakie są wasze potrzeby, czy macie grupkę znajomych, z którą możecie często grać, no to Rock Band cztery albo Guitar Hero Live, w każdym razie gry muzyczne wracają, jedziemy dalej. Kolejną grą jest Transformer Devastation. Jest to nowa gra Platinum Games, <laughs> więc już wiadomo, że system walki będzie pewnie fajny i, i chociażby pod tym względem warto w tą grę zagrać. Natomiast warto zwrócić też uwagę na styl graficzny tej gry, bo gra wygląda właśnie jak takie połączenie komiksów o Transformersach i z kreskówkami o Transformersach, tymi starymi. Także właśnie dla fanów serii, dla fanów właśnie tego klimatu mm, starszych Transformersów, jeżeli można tak powiedzieć, to, to na pewno będzie ciekawa propozycja. Ja wielkim fanem Transformersów w sumie <laughs> nie jestem, ale właśnie z tego względu, że jest to gra Platinum Games, że trailery wyglądają atrakcyjnie i system walki wygląda ciekawie, to pewnie na tą grę się skuszę, bo, <laughs> no, bo lubię gry po prostu Platinum Games. Kolejna gra, która pojawi się w październiku, to Dragon Quest Heroes. Więc Dragon Quest Heroes to jest połączenie Dynasty Warriors, czyli takiej naparzanki z wieloma przeciwnikami naraz, takiego chodzonego mordobicia, hack and slasha, czy jak to nazwać, gdzie naprawdę ścieramy się z, nie wiem, z pięćdziesięcioma czy ze stoma przeciwnikami naraz. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty, no to tym razem będzie mógł zagrać w grę o podobnych mechanikach, tylko że rozgrywającą się w świecie Dragon Questa, czyli mamy postacie, wrogowie, wszystko to wyjęte z Dragon Questa. Także gra pewnie najbardziej zadowoli fanów obu serii. Ja nie jestem fanem żadnej z nich, ale wspominam, no bo jednak jest to kolejny taki większy tytuł i wychodzi chyba tylko na PlayStation cztery, wydaje mi się. Także Dragon Quest Heroes, jeżeli ktoś lubi hack and slashe, tylko raczej takie proste i głównie polegające na efektowności bardziej niż na skomplikowanym systemie walki, to Dragon Quest Heroes może go zainteresować. Kolejna gra na liście, której właściwie miałem nie wymieniać nawet, dlatego że po Assassin's Creed Unity troszkę mi już ta seria zbrzydła. Po prostu Assassin's Creed Unity odłożyłem na półkę, odłożyłem, właściwie oddałem koledze, pożyczyłem od niego po jakichś, nie wiem, trzech, czterech misjach. Wizualnie gra była świetna, świetnie oddawała klimat Paryża, ale po prostu wszystko to, co się w tej grze robiło, było nudne. Przynajmniej dla mnie. Dlatego no troszkę już zwątpiłem w tą serię i właściwie na Assassin's Creed Syndicate w ogóle nie czekam. Pewnie znowu po prostu pożyczę od kogoś e, kiedyś, jak wyjdzie. No ale jest to kolejny Assassin, kolejny duży tytuł. Miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie tak bardzo zbagowany chociaż i, i przynajmniej pod tym względem nikt się tej gry nie będzie czepiał i będzie można się skupić na to, co, na tym, co sobą reprezentuje. Mam nadzieję, że wyjdzie lepiej niż Unity. W każdym razie Assassin's Creed Syndicate wychodzi w tym miesiącu. Dla fanów, no to pewnie i Pewnie duże wydarzenie. Ja, ja już niestety nie czekam. Dalej mamy Wasteland dwa. Ta gra już co prawda wyszła dosyć dawno na pececie. Jest to R P G z turowym systemem walki, rozgrywający się w postapokaliptycznym świecie. A wspominam o nim teraz, dlatego że wychodzi wersja na PlayStation cztery właśnie w tym miesiącu. Także jeżeli ktoś nie ma peceta, a lubi takie klimaty właśnie e, zbliżone bardziej do klasycznego Fallouta niż do tych nowych Falloutów od Bethesdy, to to jest gra dla niego. Ja sam, co prawda, pewnie tej wersji na konsolę nie kupię, jako że niedawno właśnie kupiłem peceta, e, ale w wersję pecetową na pewno będę chciał kiedyś zagrać, bo właśnie strasznie lubię Fallouta jeden, Fallouta dwa. Uważam, że to są świetne gry i bardzo chętnie wrócę sobie jeszcze no, do takiego klasycznego R P G, tylko w postapokaliptycznym świecie, także Wasteland dwa, fajnie, że wychodzi wersja na konsolę. No i teraz mamy dwa ostatnie tytuły, chyba największe tytuły tego miesiąca. Jeden to ekskluzyw na Xbox One, drugi to ekskluzyw na PlayStation cztery. Eee, więc najpierw zacznijmy od Xbox One. Halo pięć. I właściwie na tym już mógłbym skończyć. Halo to największa marka Microsoftu. No i w tym roku mają kolejną dużą część, więc no kolejne duże wydarzenie dla fanów Xboxa. Ja w tym momencie naprawdę żałuję, że nie mam Xbox One, jeszcze przynajmniej, bo bardzo chętnie bym sobie w te Halo pograł, zwłaszcza w tryb multiplayer, bo właśnie brakuje mi tego typu gier takich, e, no, bardziej, mm, bardziej Quake'opodobnych. No, nie wiem, czy Halo można nazwać Quake'opodobnym. Quake'opodobnych pod tym względem, że nie giniemy po kilku strzałach, że mamy właśnie czas na reakcję, że po prostu te starcia są ciekawsze niż po prostu, tak jak w Call of Duty, kto pierwszy strzeli, kto pierwszy kogo zauważy. Więc pod tym względem Halo uważam za świetną serię i bardzo chętnie bym sobie pograł w najnowszą część i na pewno kiedyś to zrobię, jak kupię Xbox One. No i generalnie jest to duży, duży tytuł, bo mamy kampanię, e, którą możemy przechodzić w trybie co-op. Niestety zrezygnowano podobno niedawno ze split screena, e, także bardzo, bardzo szkoda, bo to była jedna z takich funkcji e, w sumie każdej części z Halo, e, która no, naprawdę dużo, dużo dawała, bo właśnie można było sobie przejść z kimś całą grę na jednej konsoli. Więc szkoda, że tego nie będzie w tej części. No ale właśnie mamy tryb multiplayer, mamy różne tryby, no masa, masa kontentu wydaje się, że będzie w tym Halo pięć. Także ten miesiąc to ważny miesiąc dla posiadaczy konsoli Xbox One.
No ale teraz coś dla posiadaczy konsoli od firmy Sony, czyli PlayStation cztery. Wychodzi Uncharted The Nathan Drake Collection. No i jak się możecie domyśleć, to są po prostu remastery trzech pierwszych części e, serii Uncharted. Całość, to znaczy wszystkie części będą chodzić w tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, czyli to w sumie duża zmiana, e, bo wszystkie trzy części chodziły na PlayStation trzy w trzydziestu klatkach, więc to mi się wydaje drastycznie wpłynie na to, jak będzie się po prostu z tymi grami obcować. Em, Jeżeli chodzi o samą jakość grafiki, no to to trzeba będzie się przyjrzeć dokładnie. Jak na razie z tego co widziałem, to po prostu wszystko no, zostało upscalowane do tysiąc sześćdziesiąt p. Nie widziałem zbyt dużych zmian, jeżeli chodzi o jakość tekstur czy jakość efektów. Głównie to właśnie tylko ta płynność yy, i rozdzielczość. Aczkolwiek czytałem artykuł z Game Informera yy, od ludzi, którzy no, mieli okazję dłużej się przyjrzeć tej części i twierdzą, że w niektórych miejscach jednak tekstury są zrobione od nowa, że wyglądają zupełnie lepiej, także może to nie był tylko prosty upscaling. No jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. A tym bardziej jestem ciekaw pierwszej części, ponieważ nigdy w nią nie grałem i to w sumie będzie mój pierwszy kontakt z nią, także fajnie, że od razu w takiej odnowionej wersji. W gameplayu, z tego co słyszałem, też parę rzeczy zmieniono, bo właśnie celowanie teraz ujednolicone i w każdej części można sobie włączyć takie sterowanie, jak było w Uncharted trzy, które moim zdaniem było najlepsze, bo czuć było właśnie jakby taką wagę broni. Także The Nathan Drake Collection wychodzi w sumie jakoś na początku tego miesiąca, bodajże dziewiątego, także już niedługo znowu spotkamy się z Drake'iem. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o październik dwa tysiące piętnasty. Jak widzicie, trochę tego jest i to zarówno mamy trochę gier dla posiadaczy konsol, trochę dla posiadaczy pecetów. No, będzie generalnie w co grać. Także dzięki Wam wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!